No poza tym, że Niemcy atakują znowu z powietrza, to wszystko jest ok. Dzień dobry! Pomimo że dzisiaj dzień dosyć chłodny i deszczowy, to chciałem Was zabrać na krótki spacerek taki po ogrodzie w sumie, ale pod tematem kocham wiosnę. Tak jak robiłem film o tym, że kocham zimę, bo naprawdę to jest jedna, znaczy ciężko już mi teraz powiedzieć, że jedna z moich ulubionych pór roku, czy ulubiona, bo nastawiłem się pozytywnie, można powiedzieć, do wszystkich. Nie rozdzielam ich na dobre, złe, nieładne i niefajne. Cieszę się, że mieszkamy w takim klimacie, gdzie wszystkiego możemy po trochu mm, zakosztować. I często ludzie tak narzekają, wiecie, tak samo jak zimą narzekają, że plucha, że zimno, że trzeba domu napalić i tak dalej. A wiosną to wiatr znowu, burze są, a to ulewy, a to roztopy, a to to, a to tamto. No, zawsze jest na co ponarzekać, tak? W Polsce to wiadomo, że aby było dobrze, ale żeby jeszcze było na co ponarzekać. Ale dzisiaj postaram się sam nie, nie narzekać, tylko wam pokazać, dlaczego ja uważam, że wiosna to jest piękna pora roku. Oprócz tego, że moje dzieci hasają już po ogrodzie, biegają, jeżdżą sobie na rowerze, zjeżdżają na zjeżdżalni, no wszelkie możliwe zabawy, jakie, jakie można wymyślić, to już się dzieją. Pojawia się też coś innego. To całe piękno, pomimo brzydkiej pogody, pomimo tego, że się nie chce wyjść z domu czasami, bo to a to kalosze trzeba założyć, a to nie wiem, pada, a to wieje, a to coś różnie bywa. To coś się ciekawego dzieje w ogrodzie, ale jak nie macie ogrodu, to też i w lesie i możecie wyjść, popatrzeć na świat troszkę w skali makro. Ja nie mam zbyt dobrej kamery, żeby to w tej chwili tak wam ładnie nagrać, ale ja po prostu uwielbiam wyjść na zewnątrz, nawet jak jest pogoda kaszanka taka, i popatrzeć z bliska, co się dzieje w tym ogrodzie, jak to wszystko za moment wybuchnie, jak przyjdzie trochę cieplejsza wiosna czy lato, ale już jest w takich, wiecie, blokach startowych, właściwie już zaczął bieg, tylko w małej skali. Zobaczcie, co się tutaj u nas dzieje. Już pomijam to, że zaczęły rosnąć trawska i inne rzeczy i robi się po prostu zielono. Nawet dookoła drzewa już też się zazieleniły troszeczkę. No, to już jest jedna sprawa, takie dookoła z daleka. Ale teraz proszę zobaczyć z bliska, co się dzieje. To jest młoda boróweczka. Trochę starsze borówki, które już za jakiś czas otworzą kwiatki i będą nam kwitły, potem owocowały. No porzeczki to już nawet późno pokazuje, co się u nich dzieje, bo już właściwie można powiedzieć, że część z nich kwitnie. Obudziły się poziomki.
Aronia, pomimo że w cieniu u nas jest, to coś tam zaowocuje, tylko nie wiadomo, czy da nam zjeść, czy znowu nie zeżrą nam jakieś ptaszki albo inne stworzonka. Jagódka kamczacka, malina owocująca na pędach dwuletnich i malinki owocujące na tegorocznych pędach, na jednorocznych, dopiero co wychylają się spod ziemi. Jeżyna bezkolcowa, malino jeżyna jeszcze w tym fajnym stadium, gdzie dopiero zaczyna życie w tym roku. Malina czarna. I warzywka też już rosną. Czosnek ozimy, czosnek wiosenny, cebula, rzodkiewka, posadzone już pory, szczypiorek ciągle podjadany, rabarbar łepek wychylił, lubczyk, rzepiotka, drzewka już niektóre kwitną, to śliwka. Tutaj rośnie jarząb, orzech laskowy, czarny bez. Wisienka zaraz będzie kwitła. Dereń jadalny kwitł na żółto już. Kwitła też już wierzba. Jabłuszka, moi drodzy, trzymam kciuki bardzo w tym roku, żeby już mrozy nie przyszły, bo mamy mieć tutaj masę tych kwiatów. Nie chcę krakać, bo już raz tak było i Potem przyszły mrozy, część kwiatów opadło, część potem zostało zaatakowanych przez różne szkodniki. Moi drodzy, tyle mniej więcej. Oczywiście pojawia się też e, sporo owadów, a to pszczoły, a to trzmiele, a to muchy, sraluchy. Ale pojawiają się, pojawiają się też kwiaty, takie po prostu kwiaty, mniszki, pojawiają się pokrzywy do różnych gnojówek do używania. Generalnie robi się coraz bardziej zielono i kolorowo też ze względu na kwiaty. Niektórych rzeczy nie jestem w stanie wam dzisiaj pokazać. Słyszycie tylko gdzieś dookoła ptaki. Żeby nagrać taki wypasiony film o wiośnie, to by trzeba było naprawdę dużo czasu poświęcić. No ale tych owadów i ptaków trochę ciężko mi jest nagrać taką kamerą, jaką mam. Natomiast śpiewy, bzyczenie, wszystko się budzi do życia. Za chwilę będziemy jedli różne rzeczy z własnego ogrodu. Już jedliśmy i tamten ten, ten szczypiorek i rzodkiewki pierwsze. Zaraz się zaczną i, i sałaty też u nas to trochę tak wszystko jest późno, później niż mogłoby być, bo raz, że za późno trochę posadzimy, posiejemy, dwa, że ten ogród mamy w cieniu, więc to można by było zacząć wcześniej. Jakby ten rok zresztą był trochę cieplejszy niż jest do tej pory, to, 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 to już by dawno można było różne rzeczy jeść i zbierać. Już te rzodkiewki, co tam są w tunelu, to już, to już dawno by ich nie było, a tak to jeszcze, jeszcze nie jest im tak super ciepło, ale już się wszystko budzi i to jest takie motywujące, każdy za te grabki łapie, za, za szpadelek, za jakieś tam sadzonki pędzi. Jak nie macie ogrodu, przejdźcie się po prostu do lasu. W lesie jest to samo, w sensie trochę inne rzeczy, ale też wszystko budzi się do życia, liście nowe, kolorki, kwiaty, owady, też niektóre oczywiście nieprzyjemne może, jak jakieś komary czy kleszcze, ale no co zrobić? Zawsze jakieś wady są, zawsze jest na co tam ponarzekać, ale ja was zachęcam, żebyście się wybrali, nawet jak nie jest tak jakoś super ciepło, na przechadzkę po lesie, po jakimś polu, zobaczyli, jak to wszystko się budzi do życia. Te takie małe rzeczy we wiośnie mnie najbardziej cieszą. Już pomijam tam, że spacery, że jeżdżenie na rowerze, że można coś porobić na dworzu, nie można, nie, nie trzeba się tak bardzo grubo ubierać zwykle, pomimo um, pozorów dzisiejszych. Ale, ale te małe rzeczy, takie małe pączki, to już nawet za późno wam trochę dzisiaj nagrywam. Takie pączki, które mają widać w sobie te życie, to mi tak się kojarzy trochę jak i z dziećmi, że dzieci jak, jak mają szansę na jakąś zabawę, hecę, na jakieś atrakcje, to w nich podobna taka energia tkwi jak w tych młodych właśnie pąkach, tych, tych, tych liści, tych kwiatów, tych gałązkach, to wszystko takie chce rosnąć, chce do przodu iść.
No poza tym, że Niemcy atakują znowu z powietrza, to wszystko jest ok. Uciekam, kurczę. Biorę się za jakieś poważniejsze rzeczy, a nie ochy i achy nad przyrodą, ale czasem warto. Cieszę się, jak tutaj o, udało mi się, widzicie, wysypać te różne pierdoły pod krzewy, już tam bez szczegółów. Teraz troszkę ta trawa perzowa <laughs> urosła. Jakie to ma wszystko fajne kolorki. Będzie coraz, coraz tutaj większy gąszcz i przy krzewach, i na grządkach. Na razie to wygląda tak jeszcze taka trochę, można powiedzieć, cisza przed burzą. Część ludzi mówi, że wiosna to nie, bo to tak szaro i w ogóle. No ale wiecie, musi być trochę szaro, żeby docenić te kolory potem, tak? Tu na polach jeszcze i w grządkach prawie że nic nie widać z daleka, ale lada szelest i będzie kolorowo, zdrowo. Tyle, moi drodzy. Do zobaczyska. Pa, pa.